Welcome to the Swiat Hanysa channel. We wish you pleasant viewing and please subscribe.
Is the largest orbiting structure ever built.
Siemanko.
Cześć Wam wszystkim.
Witamy Was już z przedostatniego dnia z Dubaju. Dzisiaj Was zabieramy do ponoć jednego z najważniejszego muzeum w Dubaju, a jest to Muzeum Nowoczesności. Także zaraz Wam pokażemy, jak to w środku wygląda i faktycznie, czy warto tu przyjechać. Muzeum Przyszłości w Dubaju to jedna z najbardziej spektakularnych i futurystycznych konstrukcji na świecie. Jego celem jest inspirowanie i edukowanie odwiedzających na temat potencjalnych kierunków rozwoju technologicznego i jego wpływu na społeczeństwo.
Coughing or struggles with a flashing light or loud sound, please let me know.
Jedno z najbardziej imponujących jest symulator jazdy na stację kosmiczną. Symulator ten jest częścią wystawy poświęconej przyszłości, eksploracji kosmosu i stanowi wyjątkowe doświadczenie dla odwiedzających.
من أعظم إنجازات البشرية. This magnificent edifice, Orbital Space Station Home, is the largest orbiting structure ever built and one of humanity's greatest achievements. للمحطة وظائف متعددة.
W jednych z sal znajdują się szklane podświetlane walce ze szkła. To biblioteka gatunków roślin i zwierząt. No. Audi przyszłości.
No, wygląda pięknie, że tak powiem. No z pewnością elektryczne. I z tego co widać, to już kierownicy nie ma. Także jak już, już nie domy. Całą przyjemność zebrania. Tak za niedługo będą wyglądać autobusy szkolne. Z pewnością też bez kierowcy. No niestety. Kiepskie czasy nas czekają, kierowcy autobusów.
This platform. I can see, speak, listen, and move almost like a human. I have been programmed to interact with visitors and provide them with information about the museum. Will become boring. Hmm, I don't have an answer for that. Is there something else I can help you with?
Fabrykę zaprojektowały i zbudowały maszyny. Ludzie prawie nie przyłożyli do tego ręki.
With your safekeeping.
Zlecacie nam dbanie o porządek, ale mimo naszych wysiłków wasze kraje wszczynają wojny, zatruwacie ziemię i wymyślacie inne metody destrukcji.
Yet despite our best efforts, you wage wars, you toxify, and pursue ever more imaginative means of self-destruction. Ensure mankind's continued existence.
Roboty zapewnią przetrwanie rodzaju ludzkiego.
We must save you from yourselves.
Musimy was chronić przed wami samymi.
Don't you understand?
Nie rozumiecie?
The suicidal reign of mankind has finally come to its end.
To kres samobójczych rządów ludzkości.
Tak, no niestety czeka taką przyszłość. To co żeście właśnie widzieli na filmie. Roboty. Co to jest? Mrówka? Mrówka robot. A tu macie pieska robota.
Tak, skończyliśmy zwiedzanie e, Muzeum Przyszłości i powiem wam, to było chyba jedne z lepszych muzeów, w których ja był. Oczywiście godam tu w Dubaju, e, ale ta przyszłość, jaką nas czeka do dwa tysiące siedemdziesiątego pierwszego, wygląda przerażająco. To, co pokazywali na filmach, tak wygląda, że to się wszystko sprawdzi. A tak wygląda przód tego muzeum. Bardzo fajny kształt to ma. Bardzo ciekawy, że tak powiem. W tym odcinku już będzie wszystko. Jeśli wam się podobał ten film, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami, zasubskrybujcie ten kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby otrzymać nowe powiadomienia o filmach. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym filmie. Wasza opinia jest do nas bardzo ważna, żeby tworzyć nowe treści. Dziękuję wam za oglądanie mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdro!